Ja chciałam, żeby mój Kewinek dziś se został u was do 18. Do 16 i to naprawdę w sytuacjach wyjątkowych. Kochanieńka, to jest istny pożar. Depilation mam. A jeszcze jest lato, sama rozumiesz. Tak jak mówię, do 16. Nie ma szans, że się wyrobi. Uwierz mi. Tatuś Kevinka dzwoni. No, streszczaj się, bo obowiązki matczyne realizuje. Nie wiem, jaki rozmiar buta ma. Se zmierz, ja 37 mam. Jakbyś się pytał. <laughs> Ty masz mi dawać, a nie jemu. W końcu ja matką jestem i lepiej potrzeby dziecka znam. No, naura. Buty będzie kupował debil. Z alimentosa chce się wykręcić. Lato jest. Najlepiej latem się chodzi jak Kewinek? Na boso. Pięta się złuszcza, stopa oddycha. Ja jednak proszę, żeby przyniosła pani kapcie dla Kevinka. No, wiedziałam, pa. Teściową noszą. Oddal. Kosmetyczka dzwoni. No. Zaraz dam cynka, czy się zgodziła. O, przedszkole. A czemu pani dzwoni? Chciałam zobaczyć, jakim dźwiękiem mnie pani podpisała. A nie, mi się z dentystą pomyliło wyrwikłakiem. 15, inaczej wzywam policję. No nie wyj, ktoś ci odbierze. A ten woźny u was to też tylko do 16?